Siemaneczko, godzina po szóstej, właśnie jadę do lasu. Jeszcze jest ciemno, ale zanim dojadę, to trochę potrwa. Jak coś będzie, będę nagrywał. No to co, widzimy się w terenie. Mam <clears throat> mała przerwa. Takie widoki. Tu widzimy stado łabędzi. Trochę odpocznę i lecę dalej. Już chodzę chyba cztery godziny, ale na razie nie widać zwierzyny, tak żeby chodziła. Odezwę się jeszcze. No i chyba jakieś dokarmianie widzę. Ciekawe, czy nie ma gdzieś fotopułapki. Komu tu się chciało wywalać tak? Popatrzę, czy nie ma fotopułapki. O, coś nie widzę, może nie będzie. Zobaczcie. Wszystko jest. Nawet scena. cztery dziewięćdziesiąt pięć banany. O, jest, jest. Plastiki, fajki, pomarańcze. No wszystko jest. Zobaczcie, ogórki. Jeszcze folii. Masakra.
Według mini z tej folii wyciągnąć. Zobaczcie, ile tego jest. Te tereny takie. Masakra. Ogórki w folii, plastiki. Nie wiem, brak słów. Idę dalej. Pomyślę, może fotopułapkę zamontuję i zobaczę, kto takie rzeczy robi. Bo normalnie zostawię to bez komentarza. Ogórki w folii. Dobra, na razie. Co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzach, a ja idę dalej.